No witam Was z tej strony Hodowla Zwierząt. W tym odcinku pokażę Wam stan hodowli tutaj u mnie w domu. Tak więc nie marudzimy i przechodzimy do odcinka. A może najpierw zaczniemy sobie tutaj od naszego całego ogródka. W takiej chwili nie uciekajcie, nie uciekajcie, zaraz będą zwierzęta. Takiej chwili, tak chwileczkę tylko Wam opowiem tutaj. Jak widzicie, dynia się mocno i to mocno zagęściła wraz z malinkami i słonecznikiem. Tutaj jak widzicie, ogóreczki już są super. Dzisiaj nawet urwałem sobie troszkę i ukiśliśmy dwa słoiki, jeszcze na mizerię starczyło. Jak widzicie, tu się ładnie już zagęściły i tutaj to już jest dopiero i gęsto. Jak widzicie, jutro znów zerwę, bo są tutaj takie piękne okazy, więc jutro znów pójdą na ukiszenie. Jak widzicie, piękny żywopłot ze słoneczników. Taki wielki. Oczywiście no agrestu nie zabraknie, może jutro właśnie sobie zbiorę troszkę, bo jest bardzo mięciutki i słodziutki. Oczywiście skórka troszkę jest kwaskowa, ale taki już urok agrestu. Może tutaj mykniemy. Jak widzicie, pietruszka tutaj w ogóle nie wzeszła, bo na drugi raz dosiewanie. Tutaj również nie wzeszła. No jednym słowem tragedia. Ale tutaj chociaż jest taki plusik, że kawałeczek takiej ładnej pietruszki wyrosnął. No ale co z tego, że tam kawałek już znów nie ma. Tak, tu jest ta marchewka również, co była zasiana wraz z tą pietruszką. Może ciekawe, czy urwę ją, bo jest sucho, ale o, widzicie, już jest piękna marcheweczka. Jest taka, czasami nawet i większa. Tak więc na rosół już się nadaje, czy na sałatkę. Tu była ta późniejsza zasiana, wiem, nie wyhakałem jeszcze, ale teraz mi naprawdę brakuje czasu. Tutaj miałem dosiany słonecznik, naprawdę w tym roku to mi słonecznika nie braknie. Widzicie, wszędzie tutaj wzdłuż tych drzewek jest słonecznik. Tutaj są buraczki. Tu są te wcześniejsze zasadzone, znaczy wcześniejsze, co pierwszy raz zasiałem. A tutaj co dosiewałem, tak ładnie wzeszły. Lepiej nawet niż za pierwszym razem, tak więc coś może z tego będzie. Tu jest kapusta lodowa. Troszkę ją tu poprzesadzałem, widzicie, przyjęła się niektóra, ale no za dużo jej jest i nie mam jak właśnie tutaj podzielać. Tu jest taka ładna główka, to może pójdzie na na sałatę na słodko. No i tak, no i tutaj właśnie są te buraczki, jak widzicie, już są super, żeby można było na upartego wziąć, zetrzeć do obiadu. No i tutaj również była to bardzo późno już dosiewana marchewka. O, mnie tutaj jakiś komar gryzie, więc ona prawdopodobnie już pójdzie do króliczków. Tak więc to na tyle jakby z ogródka. Co tu widzicie, będę miał chociaż 3 nektarynki w tym roku wzeszły i 2 jabłka. <laughs> Taki plusik chociaż. No, malinki już są.
U niektórych jeszcze nie ma, a u mnie już są. Tutaj jak widzicie, o, są ładne. Większe, mniejsze. Tylko to zależy też od wczesnych, późnych. Mam i wczesne, i późne. Te wcześniejsze już mają ładne owoce. Można sobie chrupać razem z marchewką. No i gdzieniegdzie właśnie jest późniejszy krzak, gdzieniegdzie jest ten młodszy. Jak widzicie, taki żywopłot. Tam są dynie. No i jeszcze sobie tam przeskoczymy na chwilę do kabaczków zobaczyć. Już nie marudźcie, zaraz idziemy do zwierząt. O, dobra, już jesteśmy. Jak widzicie, jest ich tutaj mało. Bo jak pamiętacie, tam miały urosnąć, ale no niestety nie urosły. Ale tu chociaż będzie kawałek kabaczków. Jak widzicie, tu odsłonie, o, już się ładnie pojawiają. Więc coś będzie do jedzenia z kabaczków. Pierwszy raz tak w ogóle mam kabaczki u siebie, nigdy jeszcze nie miałem, tak więc były takie na praktykę. Tak więc dobra, już nie marudzę więcej, idziemy do zwierząt. Co tam u nich słychać? Tak więc zaraz się widzimy. Jak widzicie, kozy żyją, są zdrowe, lubią sobie chlebek wcinać od czasu do czasu. Młoda już wyrosła na dużą kozicę, można tak powiedzieć. Super jest. Niedługo będę je doił, tak więc zaraz je wprowadzamy do kojca i będzie dojenie. Jeszcze sobie zjedzą przed snem. Będzie dojenie. Kaczki chcę jeszcze im podbierać. A, są bułeczki, tak? Bułeczki. No, kozy sobie pojedzą i idziemy je doić. O, jeszcze jedna rzecz, drogi widzu. Sorry, że ci przerwałem w oglądaniu, ale chciałbym ci tylko powiedzieć to, że prawdopodobnie ten film oglądasz w poniedziałek, czyli w ten dzień, który ja ten film wrzuciłem i nagrałem, lub we wtorek, ale wiedz, że prawdopodobnie w środę o godzinie gdzieś tak 22 pojawi się kolejny film na kanale, tak więc czekaj, środa 22, kolejny film. Możesz się mnie spytać, dlaczego tak późno. No niestety mam dużo pracy, no i nie jestem w stanie się wyrobić, żeby szybciej ten film opublikować, także czekaj, środa 22, jeśli nie, to sobie w czwartek rano obejrzysz. Tak więc ja już ci dłużej nie przerywam i oglądaj dalej ten film. Do zobaczenia i cześć. Dobra, idziemy im uszykować miejsce do spania oraz je uwiązać, żeby je wydoić. Troszkę jeszcze pościelimy może.
Widzicie, się tragedia stała, bo te dwie kaczki mi siedziały, nie? No i najpierw miały 15 jaj. Ja to tamta pani, Halina, jak mówiłem wam, zjadła mi właśnie te jajka. Zostały dwa i w inkubatorze dzisiaj mi się jedna gąska wykluła, którą zresztą wam dzisiaj pokażę, znaczy jeszcze w tym filmie. No a kaczuszka jeszcze się nie wykluła. No i dołożyłem kolejne znów około 15 jaj. No i widzicie, panna Halina znowu je zjadła, nie dopilnowałem, zerwała się i zostały im tylko te dwa jajka. No i co? No i dwie kaczki na dwóch jajkach siedzą. Nie ma sensu już im wrzucać kolejnych jaj, bo obawiam się, że mogą nie wysiedzieć, bo już długo siedzą. Tak więc no, na zmarnowanie poszły kwoki kaczki. Zresztą to tamtą nieznośną panią. Dobra, jeszcze im tu trochę pościelę baśce. Odejdź, Halina. Bo były tu kaczki i rozdrapały trochę. Kaczka nie kura, ale też rozdrapuje trochę. Jak szuka muchów. Trochę, bo tu mają pościelone. Dobra, zaraz zaganiamy kozy i będziemy je doić. Dobra, dosyć chodzenia, pora spać. Już! Do siebie! Do siebie! Na swoje! Na swoje, każda na swoim jest? Czarna na swoje, na swoje. Gdzie masz swoje miejsce? Na swoje. Czarna. O, na swoje. Tam masz miejsce, no. One już wiedzą, jak mają stać. No dobra, kozy uszykowane do dojenia, tak więc zaczynamy doić. Wszystkie uwiązane, żeby się nawzajem nie bodły, tak więc zaczynamy z dojeniem. Dobra, od razu was przepraszam za światło, ale no cóż no, fachowcem nie jestem. Halina ma takie utrudnienie, że ona ma dwie dziurki w jednym cycku, więc się ciężko doi, trzeba ją powoli doić.
Dobra, Baśka już też wydojona. Przelewam sobie do słoiczka. I do kolejnej. Wiele osób, którzy zaczynają hodowlę kóz, właśnie się pytają, jak to się kozę doi, czy to się właśnie od tyłu, jak w tym przypadku tą kozę, czy od boku. Niektórzy fachowcy mówią, że kozę się doi z tyłu, niektórzy, że z boku. Moim zdaniem to zależy od nas i od kozy, jak nam i kozie jest wygodnie. W przypadku tutaj Elżbiecie i mi jest najwygodniej ją doić z tyłu. Już się nauczyła, więc tak też ją doję. Oczywiście doję ją od razu na dwa sutki. No ale w tym przypadku, co mam kamerę, to tak nie mogę wydoić, tak więc ja kończę to nagrywać, no i muszę ją tu w spokoju wydoić, żeby się nie stresowała. W innym przypadku, w przypadku mini Basi, czy też właśnie u Baśki, doję ją z boku, no bo mają po jednym dytku i im lepiej jest i jak mi, żebym je właśnie doił z boku, tak więc jeśli chcecie zacząć hodowlę kóz, to nie zależy, od której strony będziecie doić, tak będzie dobrze po prostu. Jak chcecie, tak kozy dójcie, nie słuchajcie innych, że trzeba tylko z tyłu, jak chcecie, tak dójcie. No i dobra, teraz jesteśmy u Baśki. Jak widzicie, w tym przypadku doję ją właśnie z boku, bo ma jedno wymię, jeden strzyk, tutaj widzicie jest drugi ususzony. Niestety miała właśnie zacugowane wymię i nie dało się tego uratować. No ale ją tu właśnie się ładnie ją doi z boku. O, proszę bardzo. Jest to jedna z moich kóz, która daje najwięcej mleka, tak jak i jej córka Bianka, której nie widzicie akurat na nagraniu dojenia, bo miała mało mleka, gdyż jej córka ją wydoiła i dzisiaj będzie trochę mniej. No ale czasami tak bywa, nie ma co się denerwować. Tak więc ja w moim przypadku doję kozy tak. No, jak doimy kozę, tak ruszamy palcami. Tak więc tak się prawidłowo doi kozę. Każdy jak chce doi. Ja mam taki sposób, o tym sposobie również czytałem, no i mi on najlepiej wychodzi. Tak więc dobra, ja już nie gadam. Oj, te dojenie kóz, uwierzcie mi, czasami jest męczące. A tak szczerze, no jak ja jeszcze nie miałem kóz, to bardzo właśnie kozy chciałem mieć, chciałem je doić. No uwierzcie mi, że już 3 lata pod rząd, dzień w dzień się te kozy doi. To już troszkę się to nudzi i czasami jest to męczące. Tutaj akurat są kwoki i kaczuszki sobie siedzą, więc ja im nie przeszkadzam, nie będę ich budził, bo bardzo, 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 bardzo hałasują.
Zaglądamy jeszcze tutaj te dwie moje młode gąski oraz kaczki francuskie. One ostatnie sobie wychodzą. Widzicie, lampki nie potrzebują. No, wchodźcie, one jeszcze się nie nauczyły, bo od wczoraj są dopiero na dworze, tak luzem. No i co no? I od razu do tych mówię, którzy nie mają jeszcze kóz, a chcieli je bardzo mieć, czy chcą je nadal bardzo mieć, to uwierzcie mi, musicie się uszykować na dojenie. No w przypadku, kiedy to będziecie mieli jedną kózkę czy dwie, to nie ma takiego problemu, ale jak ja mam akurat 6, no mało dają mleczka, ale no każdą trzeba wydoić, no to często jest problem z wydojeniem, no bo czasami nie mam czasu, czy przypadkowo nawet głupie zażnięcie w palec, mała rana i jak już się doi kozy, w tym przypadku ja doję prawą ręką i w prawą najczęściej sobie coś zrobię, no to bardzo to boli <laughs> i uwierzcie mi, to jest męczące właśnie takie dojenie. No ale jeśli chce się mieć zwierzęta, trzeba o nie dbać i trzeba właśnie o tym wiedzieć, tak więc no dobra, zagonimy gąski jeszcze i będziemy się szykować do spania. Jeszcze wam pokażę może moje te młode kaczuszki, kilkudniówki, co się wykluły. No i co? No i będziemy kończyć ten film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak widzicie, ja nigdy nie mam czasu na nagrywki. Tak więc muszę wieczorami nagrywać. Dobra, tak więc przejdziemy do kaczek. Tegoroczne kocięta i ich mamusia. Co nie? Kicia? Jest jedna kotka i dwa kocurki. Co ty jesteś? To jest kocurek, bo kotka ma taką fajną bródkę czarną. No i dwa kocurki. Tak więc nowi członkowie rodziny się urodziły, co nie? Łabuzy moje. Dobra, tu wam chciałbym pokazać właśnie najmłodsze kaczuszki i gąska, wykluły się dzisiaj. Są tu kaczki francuskie oraz tutaj gąska garbonosa. Jeszcze dokładnie nie wyschły, są tutaj pod lampą. Jutro pójdą sobie do drugich, do których właśnie przechodzimy. A tutaj są właśnie te drugie kaczuszki oraz kurczaszki. Kurczę, będzie słabo widać z tą lampą. Ale no tak, jest tu około 9 kurczaszków, coś takiego. No i kaczuszki oczywiście jest jeden indyk, on ma około 3 dni. Również kaczuszki są to bieguski. Z kurczaków są to miksy. W tym przypadku są co jedyne dwa oryginalne brodacze antwerpskie oraz tutaj wam się pokazuje Feniks mały, a tutaj są z tych biało-niebieskich, z biało-czarnych. Niektóre są miksy z kochimami, a niektóre tutaj, jak w przypadku ten, tutaj pierwszy, jest to oryginalny z rasy.
Tylko uwierzcie mi, że naprawdę zapomniałem jego nazwy. Nie mogę w internecie znaleźć jego nazwy. Jeśli wiecie, to śmiało mi napiszcie. Od razu mówię, że nie jest to tęczanek. Jest to bardzo, one podobne są do tęczanek, ale właśnie to nie są tęczanki, są to troszkę mniejsze kurki. Możecie mi napisać, jeśli wiecie, jaka to jest rasa, bo naprawdę na śmierć zapomniałem. No i co, jeszcze zamkniemy sobie gęsi, no i będziemy kończyć ten film. A w sumie to jest już ciemno, więc nawet nie będę wychodził na dwór, bo to tylko film zepsuje, nic tak nie zobaczycie. Tak więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, miły komentarz. Mam nadzieję, że czekacie na kolejne filmy. Widziałem, że tutaj jedna osoba właśnie w komentarzu napisała, żeby zacząć z okazji wakacji właśnie codzienne filmy. Jeśli myślicie, że jest to dobry pomysł, napiszcie o tym w komentarzu. A jeśli już ktoś napisał, to zalajkujcie ten post, żebym właśnie zobaczył, że wiele osób chciałby te codzienne filmiki. Wiem, że to teraz na końcu filmu są ci najwierniejsi widzowie, którzy oglądają do końca. Bardzo wam dziękuję, że jesteście cały czas ze mną. Jeśli byście chcieli, żebym was pozdrowił, możecie śmiało napisać w komentarzu, postaram się was pozdrowić w kolejnym filmie. Tak więc ja was już zostawiam tutaj z kaczuszkami. Trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich. No i cześć. O, i bym jeszcze zapomniał, chciałbym pozdrowić właśnie Orgielda. Chciał, żebym go pozdrowił, tak więc serdecznie go pozdrawiam. No i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, no i cześć.